Problem polegał na tym, że Julian można by go porównać do współczesnego masona. Mianowicie ukrył fakt, że długo wcześniej dokonał apostazji od chrześcijaństwa, o czym nie było wiadomo. Podlegał rozmaitym szkołom takim mało chrześcijańskim i kiedy doszedł do tronu, wtedy okazało się, że kierował się dwoma argumentami, które według niego były przekonujące. Mianowicie traktował chrześcijaństwo jako zepsuty judaizm. Wobec tego sądził, że prawdziwe oczyszczenie nastąpi przez powrót do judaizmu, stąd chrześcijaństwo odrzucił. A w dodatku jego żydowscy nauczyciele wmówili mu, że już dawniej bywało tak, że poganie stawali się narzędziami Boga. I cytowali tutaj Cyrusa, który dał dekret pozwalający na powrót z wygnania babilońskiego, co umożliwiło odbudowę świątyni. Dawali przykład Heroda, który w połowie był Idumejczykiem, a przecież zasłużył się świątyni. I Julianowi tłumaczyli, i ty możesz być Cyrusem, i ty możesz być Herodem. Julian wobec tego dał zgodę na odbudowę świątyni jerozolimskiej, zostały podjęte prace i ciekawe, że natychmiast zareagowali na to zarówno chrześcijanie, jak i Żydzi. Otóż Żydzi widzieli w tym spełnienie proroctwa Izajasza, które zapowiadało odnowienie kultu na Syjonie. Natomiast chrześcijanie widzieli spełnienie proroctwa Daniela, dokładnie Daniela jedenaście trzydzieści cztery, które to proroctwo było odczytywane jako początek końca judaizmu i samej idei świątyni. Wspomniał ojciec o tym dopuście Bożym, który sprawił, że świątynia przestała być odbudowywana, to znaczy nie tylko zaniechano, ale całkowicie odstąpiono. Otóż dopust polegał na tym, że dwudziestego maja trzysta sześćdziesiątego trzeciego roku miało miejsce silne trzęsienie ziemi, które uniemożliwiło dalsze prace budowlane. Natomiast nieco ponad miesiąc później, dwudziestego szóstego czerwca tego samego trzysta sześćdziesiątego trzeciego roku, Julian Apostata tragicznie zginął. Jedni powiadają, zginął na polu bitwy, drudzy mówią, że okoliczności zejścia jego z tego świata były bardziej skomplikowane. I właśnie ten miesiąc różnicy między trzęsieniem ziemi a śmiercią Juliana uznano za dowód Bożej interwencji i tego, że Pan Bóg świątyni jerozolimskiej nie chce. Kolejna próba odbudowy świątyni jerozolimskiej miała miejsce w roku sześćset czternastym. Otóż wtedy Palestynę ówczesną najechali Persowie i Żydzi jerozolimscy, a także Żydzi palestyńscy zawarli z Persami, z Persami, którzy byli najeźdźcami na imperium należące przedtem do Bizancjum, zawarli tajny sojusz przeciwko chrześcijanom.
Otóż szukali Persowie lokalnych współpracowników, kolaborantów do walki z chrześcijanami. Znaleźli takich kolaborantów, a obiecując im odbudowę świątyni jerozolimskiej. Rozpoczęto nawet pewne przygotowania, pewne prace, które miały zmierzać do odbudowy tej świątyni. Mówi się nawet, że w latach sześćset czternaście sześćset siedemnaście przez trzy lata na wzgórzu świątynnym został wznowiony kult, ale do odbudowy świątyni nie doszło, ponieważ Persowie zostali wypędzeni, a wraz z nimi Żydzi. I mając na uwadze ten epizod, w roku sześćset dziewięćdziesiątym pierwszym doszło do tego, z czym mamy w gruncie rzeczy do dzisiaj do czynienia. Mianowicie kalif Omar wzniósł meczet, na który widzieliśmy kilkakrotnie, z, z tym, że to nie jest meczet, to jest kopuła skały dokładniej, tak się nazywa, to znaczy budowla, która wznosi się nad skałą, wedle, z której to skały, wedle tradycji muzułmańskiej, Mahomet miał wstąpić do nieba na koniu, którego imię łatwo zapamiętać, Burak. Otóż na tym koniu miał unieść się do nieba i to przesądzało, że ta właśnie budowla stała się trzecią co do ważności w świecie muzułmańskim. Obok natomiast tego, tej kopuły skały wybudowano meczet, który nazywa się Al-Aqsa, najdalszy, dlatego że znajduje się najdalej od Mekki i Medyny. I te dwie budowle, kiedy patrzymy na dzisiejszą panoramę Jerozolimy, to one istnieją do dnia dzisiejszego. I od czasu, kiedy istnieje właśnie ta budowla, ta kopuła skały, znana jako meczet Omara, wydaje się, że odbudowa świątyni jerozolimskiej jest niemożliwa, bo założenie jest jedno. Świątynia ma wznosić się dokładnie tam, gdzie się wznosiła przedtem, czyli w czasach pierwszej i drugiej świątyni. Ale nic w świecie nie jest przesądzone na zawsze, a zwłaszcza w tej tematyce. Bardzo długo wydawało się, że istnienie tam kopuły skały, tego meczetu Omara, zupełnie uniemożliwia odbudowę świątyni jerozolimskiej. Pierwszym, który ten mit, czy tę utartą prawdę próbował zakwestionować, był Napoleon Bonaparte. Kiedy podjął pod koniec osiemnastego wieku, w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć swoją kampanię do Egiptu i na Bliski Wschód, do Palestyny, wtedy chcąc pozyskać Wpływowe środowiska w Europie Zachodniej, przede wszystkim we Francji, a także chcąc pozyskać pieniądze, finanse na swoją wyprawę wojenną, obiecał Żydom, że jeżeli uda mu się zdobyć Palestynę, to odbuduje świątynię jerozolimską. Oczywiście w tym był podtekst antyturecki, dlatego że wtedy Jerozolima i Palestyna należały do Turków. Wobec tego, gdyby się udało Turków pokonać, to odbudowa świątyni jerozolimskiej byłaby możliwa, bo należałoby zniszczyć tę właśnie kopułę skał. Jednak Napoleon poniósł klęskę, zwłaszcza pod Hajfą. Cmentarz żołnierzy francuskich i innych znajduje się tam do dnia dzisiejszego, a cała ta propaganda, którą, którą, o którą zabiegał, miała dla niego ten przynajmniej dobry skutek, że gdy wracał pokonany z Bliskiego Wschodu, to we Francji i w Europie miał ciągle dobrą prasę, bo nie chciano się przyznać, że wraz z porażką Napoleona poniósł również porażkę plan odbudowy świątyni. Trzeba było znów zaczekać. Czekano sto lat do narodzin ruchu syjonistycznego, lata tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem, kiedy to odbył się kongres w Bazylei. Zwołał ten kongres Theodor Herzl. Jak na ironię ten kongres odbywał się w języku niemieckim i Herzl dał tam taką swoją programową książeczkę Der Judenstaat, czyli państwo żydowskie, i snuł w niej wizję odbudowy państwa żydowskiego na terenie Palestyny. Nie było tam nic o świątyni, ale dla bardzo wielu Żydów odbudowa państwa żydowskiego łączyła się z możliwością również, po zajęciu Jerozolimy, z możliwością odbudowy świątyni jerozolimskiej, zwłaszcza dla Żydów religijnych. Theodor Herzl był Żydem świeckim, natomiast do tych samych rzeczywistości, o których on opowiadał, Żydzi religijni przykładali kategorie religijne i interpretowali to w kategoriach teologicznych. To, co dla Herzla było sukcesem polityki Izraela, dla Żydów religijnych było znakiem przyjścia Mesjasza. Otóż rzecz zaczynała nabierać coraz bardziej realnych kształtów wraz z utworzeniem państwa Izrael. czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku zostało proklamowane państwo Izrael, a dzień później, czyli piętnastego maja, zaczęło swoje istnienie. Oczywiście natychmiast rozległy się głosy, że to musi mieć przełożenie na sprawy religijne. Problem był w tym, Że w granicach państwa Izrael w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku znalazła się tylko część Jerozolimy, mianowicie tak zwana Jerozolima y, Zachodnia. Natomiast Jerozolima Wschodnia, y, Stare Miasto Jerozolimskie, a więc także teren świątynny, dawna świątynia jerozolimska, ten teren, to wszystko było ciągle w rękach arabskich, w rękach jordańskich. I ten stan rzeczy trwał do siódmego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku.